No i hala treningowa, tenisowa. Do tenisa można się przygotować również grając w kosza. W wykonaniu Krzysia Dubińskiego z Lubinia. Lubina, Lubina. <laughs> No, teraz do kosza, a później tylko po prostu trafiać w kort tenisowy. No, Gabriel Zarębski, rozgrzewka typowo tenisowa. A wiemy, że najlepszym sparring partnerem dla tenisisty jest ściana. Nie ma lepszego. Zawsze odda piłkę. Tutaj przy okazji pozdrawiamy Damiana, brata Gabrysia, i pytamy, dlaczego dzisiaj nie jest na turnieju. Panie Damianie, gdzie pan jest?
Bardziej leniwego można pozdrowić.
Bardziej leniwego, tak. To jest ten bardziej leniwy z braci. No i to jest hala treningowa.